To nie jest moje, to nie jest czyjeś, tylko to jest twoje. Myślę, że, że każdy ze słuchających gdzieś tam jakieś doświadczenie Boga ma.
Cześć, jestem Norbert, mam dwadzieścia siedem lat, pochodzę z Głogowa. Obecnie mieszkam w Krakowie, gdzie się rozwijam, studiuję, chodzę na siłownię, nie wiem, gram na instrumentach i różne takie pasje swoje spełniam. Tak, no kiedyś byłem poza kościołem, teraz myślę, że jestem dość blisko. Wynikało to z wychowania domowego. Byłem nauczony takiej relacji tylko obrządkowej, w niedzielę do kościoła, kiedyś tam się wyspowiadać. Raczej brakowało mi świadków wiary, żeby brać z nich przykład. I Bóg wydawał mi się bardzo odległy i surowy, wymagający. Chodziło głównie o te moralne sprawy, o to, że w szkole trzeba od siebie wymagać, nie palić papierosów, nie przeklinać. No wydawało mi się to bezsensowne, trudne. Nie wchodziłem w to kompletnie. Zaprowadziło mnie to do tego, że byłem takim pysznym człowiekiem, który jest pewny siebie, wie wszystko o świecie, że można podążać za przyjemnością. Wiadomo, świat jest bardzo rozpustny, wiele filmów, nie będę przytaczać tytułów, nam to oferuje, że to jest spełnienie, że to wszyscy robią. Również narkotyki gdzieś się pojawiły w trakcie mojego życia. To też mnie nie spełniło. To były jakieś substytuty raju, jak to papież Franciszek ładnie nazwał i zgadzam się z tym. Doprowadziło mnie to do takiego momentu, gdzie pytałem o sens życia, o to, po co ja żyję w ogóle i no, jakiś zawód miłosny, niepowodzenia na uczelni, różne rozterki życiowe doprowadziły mnie do zadawania takiego pytania i znalazłem się w takim życiu duchowym, że gdyby nie Jezus, no to, to, to chyba bym umarł duchowo po prostu.
A wróćmy jeszcze, jak się mogę spytać, wróćmy jeszcze do tego momentu nawrócenia.
No.
Na ile chcesz i możesz opowiedzieć, co było takim punktem jakby zwrotnym w twoim życiu? No okej, miałeś jakby pod górkę, okej, no ale coś się takiego stało, że stwierdziłeś, zawrócę.
Szukałem tej miłości gdzieś, gdzie jej nie znalazłem. Znalazłem tylko substytuty tej miłości. To mnie nie spełniło. Augustyn mówił takie piękne zdanie, że niespokojne jest moje serce, dopóki nie spocznie w Bogu. I ja jestem o tym, o tym nadal przekonany. Obecnie, jeśli nie jestem w łasce uświęcającej, to tracę radość życia. Tracę nadzieję na zbawienie i to daje mi niepokój. Choćby zewnętrznie ktoś może mówić, że mi się układa w życiu, że robię dobrze, tak jak inni, ale jak Nie mam wtedy Boga w sercu i ja wolę nie mieć tego, co świat proponuje, ale mieć łaskę uświęcającą. To jest dla mnie źródłem życia, źródłem szczęścia. No i tak właśnie było w chwili nawrócenia, gdzie przeżyłem tą ciemność.
Okej, wrócę ciągle do tej chwili nawrócenia, bo ja jeszcze jej nie wyłapałem. Jakby, nie wiem, czy nie chcesz powiedzieć, to też powiedz, że jakby to jest dla mnie i dla Pana Boga, nie? Ten moment.
Znaczy to jest...
Chodzi mi, czy to był jakiś konkretny moment, konkretna sytuacja w życiu, co było tą iskrą?
Doskonale znam odpowiedź, tylko nie wiem, na ile mogę się ze słuchaczami podzielić.
No i dlatego wiesz, tak y, mam wrażenie, jakbyś krążył, ale możesz to też powiedzieć, że jakby no co dokładnie się wydarzyło, to nie mogę wam powiedzieć, bo to jest dla mnie i dla Pana Boga, nie? Jak nie chcesz, bo to jest jakby no twoje i ja to kumam, rozumiem, <laughs> nie?
Aha.
I to nie jest spowiedź powszechna.
Byłem w wielkiej rozpaczy, naprawdę miałem takie rozterki, trochę też spowodowane substancjami, które <laughs> zażywałem. I pytałem mocno o sens życia. Powoli już zacząłem odstawiać te rzeczy, odchodzić od znajomych. W pewnym momencie zrozumiałem, że wszyscy ludzie to są bracia i siostry. Jakoś tak stopniowo mnie Bóg do tego przygotowywał. Wiedziałem już, że świat duchowy istnieje. To był taki pierwszy przełom, kiedy doświadczyłem tego świata duchowego, że jednak nie tak wszystko wiem w życiu. I miałem już stany depresyjne, miałem już tak, że wstawałem z łóżka i siedziałem na łóżku dwie godziny. Nie wiedziałem, po co mam się ruszyć, po co mam grać na pianinie, po co mam iść do pracy, po co do szkoły. Także przechodziłem takie silne stany depresyjne, jak się dowiedziałem po latach, że to takie, taki, taki przedsionek tej choroby nastąpił. No i w pewnym momencie, kiedy zadawałem takie pytania, no to nagle zostałem zabrany w taką inną rzeczywistość. To było w pokoju we Wrocławiu, bez żadnej modlitwy, po prostu pytając o sens życia. Doświadczyłem osobowej miłości. Zrozumiałem, że jest to Ojciec, który mnie kocha, że żyję dlatego, że On mnie kocha. I miłość się czuje, miłości się nie rozumie. Ja ją poczułem. Poczułem, że jestem pełny w Nim. Następnie zostały mi dane wszelkie dary. Myślę, że to był Duch Święty. Następnie wszelkie dary mądrości, kontemplacji, modlitwy. Wszystkie ambicje, które miałem w sercu, zostały na mnie wylane. Te ambicje, które nosiłem sobie w sercu, te wielkie, były w Bogu, w Nim, tylko że ja nie współpracowałem z Nim całe życie. On był i dopiero kiedy mogę z Nim współpracować, mogę się rozwijać. I na końcu jakby Zostało mi dane ujrzeć, przez kogo się to stało i, i to był Jezus. I postanowiłem wrócić do Kościoła. Poznałem, że, że moje grzechy nie skazują mnie na potępienie, bo Jezus umarł za nie. No i poleciałem do spowiedzi, nie wiem, z godzinę się spowiadałem. Później znowu upadałem, znowu w grzechy, później znowu spowiedź, komunia codzienna. Jakoś to mnie uwolniło od, od nałogów wszelkich. Bóg jakby jest takim, taką osobą, która daje mi wolność. Wolność jest moim przekleństwem i błogosławieństwem. Tak jak syn marnotrawny chciał wyjść, no to, no to Bóg go nie trzymał na łańcuchu. Nie, zostań tu, bo ci ze mną ci lepiej. No ja też czasami tak odchodzę i, i potem wracam taki pokaleczony, ale obandażowany z tą łaską uświęcającą, szczęśliwszy się czuję niż, niż gdzieś tam na zewnątrz. Bóg wychowuje mnie na odpowiedzialnego mężczyznę, abym z własnej woli Jego wybierał, abym cierpliwie wzrastał, by te rany się goiły, bym u Niego w domu wzrastał. Stał się moim wychowawcą. Jest miłosierny, bo mnie zawsze przyjmuje. To jest taki, taki mocny obraz dla mnie teraz tego miłosierdzia, kiedy sam go doświadczam, kiedy mi przypomina moją słabość. I tak powoli kroczę, no, On działa. Pójście do kościoła wymaga ode mnie prawie zawsze wysiłku, ale również prawie zawsze nie żałuję tego, że przychodzę i modlę się przed Panem. Kim dla mnie jest Pan w kościele? No jest osobą, która na pewno mnie zna, która wskazuje drogę, której mogę zadać wiele pytań dotyczących mojego życia i odpowiada mi potem w różny sposób, przez ludzi, przez Pismo Święte. Pan Bóg może się nawet osłem posłużyć. To kwestia tego, czy ja go słucham, czy nie, no to to już, to już jest, to już jest inna kwestia po prostu. Chciałbym go zawsze słuchać, no ale nie zawsze wychodzi, nie zawsze chcę. Czasem idę ze swoimi pożądliwościami, no ale wracam potem i Pan Bóg mnie miłosierny przyjmuje.
Dobra, to już teraz myślę, że trzeba się trochę odsłonić i powiedzieć e, pójdź za mną, kim jesteś, co robisz w życiu.
Pójdź za nim. <laughs> No. Cześć, jestem Norbert, jestem salezjaninem w formacji początkowej od pięciu lat. Obecnie studiuję w Krakowie teologię, szykuję się do zostania kapłanem. Pozdrawiam mamę, tatę, rodzinę, Lubin, gdzie byłem na asystencji, całą młodzież salezjańską i przede wszystkim tą młodzież, która przygotowuje się na Światowe Dni Młodzieży do Lizbony. Także wszystkich słuchaczy, którzy przypadkowo trafią na ten filmik. Największy spokój serca daje łaska Jezusa. Dzięki.
Dostałem starter, aby on był światłem. Aby on był światłem.
Opowiedz jakiś kawał.
Czekaj, czekaj, żeby... Nie wiem, brzydkie znam.
Może być!
Może być, czy nie?
Nie.
<laughs> Nie, nie znam ładnych.
Ładnych nie.
O, wie, ale to takie ten... Też chamski. <laughs> Same chamskie znam.
Zaliczyłem parter, jakie to łatwe. Dostałem starter, aby on był światłem.